Hello, siemanko, wita się z wami zokado dziewięćdziesiąt dziewięć X D. Y, Dzisiaj mam zamiar nakręcić tutaj dla was poradnik na stronę mine dwadzieścia cztery kropka p l. Jak widzicie, ja już tutaj jestem. Okej, dobra, to najpierw pomogę wam. Dziś w tym poradniku po prostu mam pomysł, żeby wam pomóc tutaj z rejestracją. Ogólnie to patrzcie, widzicie, klikamy po prostu na stronę mine dwadzieścia cztery kropka p l ukośnik register. Bierzemy, wpisujemy tutaj potrzebne dane, klikamy zarejestruj się. Oczywiście ja już jestem zalogowany, tutaj jest dobrze. Teraz tu mam <clears throat> jeszcze zamiar pokazać wam, jak założyć tutaj serwer. Oczywiście ja nie będę zakładać, bo po co. Najpierw pokażę wam tak, patrzcie. Tutaj mamy ofertę, no nie? To, no to w to klikamy. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra, patrzcie, mamy tutaj różne oferty. Slotową, wypożyczenia i oferty ramów. To co lubi. Każdy, y, ja bym wolał większość ramu, bo to naprawdę pomaga obniżać lagi czasem. <clears throat> Choć właściwie to lepsza jest oferta slotowa. No właściwie to ta oferta z ramu i slotowej nie różni się prawie niczym. Tylko że w ofercie slotowej to tam no po prostu taniej można zapłacić, patrzcie. Ja to odkryłem tak przez przypadek oczywiście. Ale dobra, patrzcie, klikamy ofertę slotową. Dobra, ładuje nam się. Mamy, mamy. Kurczę, jakieś chyba mnie się bierze. Dobra, to patrzcie, tutaj mamy do wyboru, do koloru. Widzicie? Teraz mamy promocyjną cenę za slot. Na zawsze. Jak ktoś teraz założy serwer, bo akurat jest dzisiaj siedemnastego yy, lipca chyba, nie pamiętam, nie wiem, nie sprawdzę teraz. No ale jest chyba siedemnastego lipca i patrzcie, teraz w ofercie wakacyjnej, jak tutaj nam pisze, mamy obniżkę dwadzieścia pięć procent. Teraz zapłacimy za jednego slota złoty czterdzieści dziewięć. Oczywiście to jest bardzo atrakcyjna oferta, gdyż nie będziemy musieli później płacić za więcej. Oczywiście klikamy tutaj, jak jesteśmy już zalogowani oczywiście, no i bierzemy tutaj tak. Wybieramy sobie ilość slotów. Jest do osiemdziesięciu, widać. Widać, jest. pięć slotów to tylko siedem czterdzieści pięć. Wcześniej to kosztowało dziesięć złotych. O ile dobrze pamiętam. Mm, o, no i widzicie, patrzcie, teraz klikniemy sobie na dwadzieścia. I widzicie, teraz mam obniżkę o dziesięć groszy. Wcześniej to by kosztowało dwadzieścia dziewięć osiem. No ale dobra, co ja będę gadać? Pierdoły, kurde.
Co ja po prostu to będę mówił? Po prostu wam pokażę. Widzicie, tutaj możemy nazwać swój serwer. Wybieramy ilość slotów, powiedzmy tam pięćdziesiąt trzy, klikamy zamów i cyk, i już. Już mamy wszystko zrobione. Widzicie, to oto moja pomoc dla tutaj pierwszych użytkowników, na takich, na takich bardzo małych, którzy po prostu potrzebują pomocy. Tutaj ja wam pokazałem już wszystko, co chciałem. Widzicie. Dziękuję za oglądanie tego poradnika. Mam nadzieję, że się spodobał. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję wam. Dzięki, cześć i na razie.